Lepiej zostać z dwójką.
Wygląda na to, że ktoś pana mocno nie lubi. Przewody hamulcowe były przecięte. Myślałeś, że co, że mnie zastraszysz, zaszantażujesz? Powiesz choć słowo Agnieszce, ja cię zwolnię.
Ej! Ej!
Zawsze będziesz moim marzeniem.
M jak miłość. W poniedziałek i wtorek o dwudziestej czterdzieści pięć w dwójce.
Kup produkt Orange, a będziesz mógł wygrać bilety na UEFA Euro dwa tysiące dwanaście i smartfony.
Pamiętacie Basię? Ostatnio skrywała kłopoty trawienne pod luźnymi ubraniami. Ciekawe, czy nadal tak robi. Dzień dobry.
Cześć, chodź.
Baśka, wyglądasz świetnie.
I tak się czuję, moje kłopoty trawienne się zmniejszyły. Po codziennej Activie, która ma te bakterie Actiregularis i w naturalny sposób pomaga zwiększać komfort trawienny. A eksperci Activii pomagają mi zadbać o dietę, formę i fajnie się ubrać.
Brawo, Baśka. Ty też dołącz do programu Activii.
Activia. Dobrze się czujesz i to pokazujesz. Odkryj świeżość pachnącej łąki. Wyjątkową miękkość i delikatność. Niezwykle świeży zapach. Mola to aż trzy warstwy papieru toaletowego, które delikatnie otulą twoją skórę. Mola, twój wspaniały dzień.
Laptop tysiąc pięćset złotych. Lekcja salsy sto dwadzieścia złotych. Dać się ponieść piłkarskim emocjom. Bezcenne. Płać kartami w technologii Mastercard PayPass. Rejestruj transakcje i graj o podwójny bilet na mecz UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. Setki biletów do wygrania.
Czy wiesz, że twoja wątroba jest narażona na działanie szkodliwych czynników? Alkohol, leki, niezdrowa dieta. W odpowiedzi na wyzwania współczesnego świata stworzyliśmy Hepatil Complex. Jego unikalna formuła łączy ochronne działanie fosfolipidów z cynaryną i niezbędnymi witaminami, wpływając korzystnie na funkcjonowanie wątroby i jej kondycję. Wybierz Hepatil Complex i poczuj różnicę. Hepatil Complex. Kompleksowa troska o wątrobę. To nic niezwykłego obudzić się w domu razem z pięciuset sześcioma przyjaciółmi. To nic niezwykłego, że kuzyn z Chicago zamienia zwykłe śniadanie w American Breakfast. To nic niezwykłego mieć ważne spotkanie, będąc w pustej sali. To nic niezwykłego znaleźć restaurację, gdy klient już czeka, nawet jeśli nie masz Pojęcia, gdzie ona jest. To nic niezwykłego wracać do domu w towarzystwie słonia Trąbalskiego. To nic niezwykłego, że piłka jest jedna, bramki są dwie, a mecze są trzy. Naraz. To nic niezwykłego zasnąć u boku superbohatera, kiedy tylko masz na to ochotę. To nic niezwykłego przeżyć to wszystko jednego dnia, gdyż połączyliśmy usługi mobilne i stacjonarne pod jedną marką. Dziś zmienia się z Orange.
Promocja Bobowita. Codziennie dbamy, codziennie nagradzamy. Kup pięć posiłków w słoiczkach Bobowita. Numer paragonu wyślij es em esem lub wpisz na bobowita kropka p l. Wygraj sto tysięcy złotych i inne nagrody. A za dziesięć etykiet zniżka w Coccodrillo. Szczegóły na bobowita kropka p l.
Pamiętacie Basię? Ostatnio skrywała kłopoty trawienne pod luźnymi ubraniami. Ciekawe, czy nadal tak robi. Dzień dobry.
Cześć, chodź.
Baśka, wyglądasz świetnie.
I tak się czuję. Moje kłopoty trawienne się zmniejszyły. Po codziennej Activie, która ma te bakterie Actiregularis i w naturalny sposób pomaga zwiększać komfort trawienny. A eksperci Activii pomagają mi zadbać o dietę, formę i fajnie się ubrać.
Brawo, Baśka. Ty też dołącz do programu Activii.
Activia. Dobrze się czujesz i to pokazujesz.
A wiesz, że Chuck Norris potrafi trzasnąć obrotowymi drzwiami?
Chuck Norris, Chuck Norris nie lubi dowcipów niskich lotów. Chuck lubi tylko niskie raty.
W Banku Zachodnim W B K każdy może być jak Chuck Norris i dostać tani kredyt gotówkowy. Przyjdź, kliknij, zadzwoń.
I mamy naprawdę niską ratę.
Karate?
Karate?
I like karate.
Lubię karate.
Ups.
Na oglądanie programu i cały dzień bez bólu zaprasza Naxi. Do wspólnego oglądania zaprasza sponsor programu Czekoladowa Solidarność, producent tradycyjnej, wybornej śliwki nałęczowskiej.
Sponsorem programu jest grupa Polskie Składy Budowlane oferująca produkowane przez Trzuskawice wapno budowlane Bielik do tynków oraz zapraw.
Nagrodę w programie ufundował Sokołów, producent tradycyjnych wędlin z wędzarni.
Sponsorem programu jest grupa Polskie Składy Budowlane oferująca produkowane przez Trzuskawice wapno budowlane Bielik do tynków oraz zapraw.
Mamy.
Na oglądanie programu i cały dzień bez bólu.